W ten weekend w Gnieźnie będziemy obchodzić uroczystości ku czci świętego Wojciecha, których program wyróżnia wydarzenia czysto religijne, procesje, nieszpory i mszę odpustową. W sobotę o godzinie 12 prymas Polski odprawi w katedrze gnieźnieńskiej mszę świętą w intencji wszystkich mieszkańców.
W tym roku po 2 latach powraca znana i myślę bardzo sobie ceniona nie tylko przez mieszkańców Gniezna, ale także przez wielu Polaków procesja z relikwiami świętego Wojciecha w sobotni wieczór tutaj ze wzgórza Lecha na wzgórze Zbarskie. Tym razem relikwiom świętego Wojciecha towarzyszyć będzie także jasnogórski obraz, dokładnie kopia cudownego obrazu jasnogórskiego, która w tym roku nawiedza naszą archidiecezję. A więc będziemy szli w procesji ze świętymi, ze świętym Wojciechem i z Maryją, naśladując trochę w ten sposób także tą pierwszą wspólnotę Kościoła, która po zmartwychwstaniu gromadzi się w wieczerniku, apostołowie razem z Maryją, oczekując na zesłanie Ducha Świętego. My też razem z nią, jak apostołowie, i w otoczeniu naszych świętych patronów, świętego Wojciecha, świętego Stanisława, którego relikwie też zawsze przybywają na tę uroczystość do Gniezna, chcemy modlić się właśnie w tym naszym współczesnym wieczerniku, który pozwala nam też na odkrywanie Bożego Ducha.
Nie może jednak zabraknąć i innych atrakcji, powróci jarmark.
Czekamy na najbliższy weekend, kiedy będzie święto świętego Wojciecha, patrona naszego miasta. Oprócz mszy świętej więc naszego miasta oraz mieszkańców mamy szereg atrakcji dla tych, którzy tutaj przyjeżdżają w celach religijnych, dla pielgrzymów, ale również dla odwiedzających i mieszkańców. Wspomnę tylko, że w końcu po 2 latach pandemii udało nam się wystartować z jarmarkiem, który będzie tym razem na 3 ulicach rozłożony, bo mamy aż 120 wystawców, więc to jest bardzo duża liczba. Oczywiście ulica Chrobrego, od poczty oraz skręt w prawo w ulicę Mickiewicza i po raz pierwszy skręt w lewo, czyli ulicę Sienkiewicza. Zapraszam w sobotę już od 9 do 20, a w niedzielę do godziny 18. Ponadto przy skwerze, przy kościele garnizonowym, przy pomniku świętego Wojciecha, a więc również nawiązanie do tego święta, odbędzie się przegląd piosenki religijnej Adalbertus i tutaj wystąpią przede wszystkim dziecięce i młodzieżowe zespoły. Zapraszam do słuchania, bo myślę, że to też warto i wesprzeć oklaskami, ale także również posłuchać w jakiejś takiej zadumie właśnie z okazji tego święta. Ponadto, tak jak mówiliśmy już kilka lat temu, wytworzyliśmy taki produkt lokalny, cukierniczy, to jest Wojciacho, to jest ciastko w specjalnej gnieźnieńskiej recepturze, które będzie można nabyć już od czwartku w 2 sieciach gnieźnieńskich cukierni, to jest sieci cukierni Familijna oraz sieci cukierni Pietrak. Serdecznie zapraszam i mieszkańców Gniezna, i odwiedzających.
Do Gniezna z okazji obchodów świętowojciechowych znów mają także przyjechać pielgrzymi z całej Polski.
Cieszymy się, że po tej przerwie związanej z pandemią wraca także w program uroczystości świętowojciechowych Pielgrzymka Młodych. W tym roku odbywa się ona pod hasłem Pokój Wam. Pielgrzymki młodych wyruszą z różnych stron naszej diecezji, ale także z Ostrowa Lednickiego, z tych źródeł chrzcielnych do grobu świętego Wojciecha. Także o 13:30 będzie dla nich specjalna msza święta w katedrze gnieźnieńskiej pod przewodnictwem biskupa Adama Baba, biskupa pomocniczego z Lublina. Oczywiście ten główny punkt uroczystości świętowojciechowych rozpoczyna się nieszporami o 19:30 w katedrze gnieźnieńskiej. Na samym początku przed nieszporami zostanie powitany uroczyście obraz Matki Bożej Jasnogórskiej i zostanie przeniesiony także do katedry. W tym czasie o 19:30 we wszystkich kościołach naszej diecezji będą biły dzwony na znak radości, właśnie powitania Matki Bożej, która nas nawiedza, przychodzi do nas, do naszych parafii. O 19:30 nieszpory pod przewodnictwem biskupa Krzysztofa Wędkowskiego, ordynariusza włocławskiego. Po tych nieszporach arcybiskup nuncjusz Salvatore Pennacchio poświęci i nałoży krzyże misyjne nowym misjonarzom. W tym roku będzie to 11 misjonarzy, którzy również udadzą się do różnych stron głosić Ewangelię. Po zakończonych uroczystościach w katedrze wyruszy tradycyjna procesja ulicami naszego miasta na Wzgórze Zbarskie do kościoła świętego Michała Archanioła. Tam będzie apel jasnogórski, tradycyjne błogosławieństwo księży biskupów. I potem rozpoczyna się całonocne czuwanie przy relikwiach i przy obrazie Matki Bożej w kościele świętego Michała Archanioła. Także tam o północy pasterka maryjna pod przewodnictwem biskupa Radosława Orchowicza. Rano, w niedzielę o 9:15 wyruszy procesja z kościoła świętego Michała na plac świętego Wojciecha. O godzinie 10 kulminacyjny moment, uroczysta suma odpustowa. O godzinie 10 właśnie pod przewodnictwem księdza prymasa arcybiskupa Wojciecha Polaka, metropolity gnieźnieńskiego, który również wygłosi w tym dniu homilię, a po Ewangelii przekaże księgi Pisma Świętego przedstawicielom młodzieży. Po zakończonej sumie odpustowej obraz jasnogórski wyruszy do Inowrocławia. Będzie to pierwsza parafia naszej archidiecezji, którą obraz będzie nawiedzał, a następnie obraz przejedzie do różnych parafii, do wszystkich parafii naszej archidiecezji na prawie roczną pielgrzymkę. Uroczystości świętowojciechowe zakończą się o godzinie 16 drugimi nieszporami o świętym Wojciechu. Tej modlitwie będzie przewodniczył biskup Krzysztof Włodarczyk, ordynariusz bydgoski. I po zakończonych nieszporach ksiądz prymas pobłogosławi płaszcze nowym braciom Towarzystwa Świętego Wojciecha, a potem na zakończenie tradycyjne błogosławieństwo dzieci przez księdza prymasa.
W niedzielę od godziny 12 do 16 będą również otwarte wszystkie zasoby muzealne Archidiecezji Gnieźnieńskiej, z których z okazji święta patrona można będzie korzystać nieodpłatnie.